Serdeczne podziękowania dla moich patronów i patronek w serwisie Patronite. Dziękuję za to, że wspieracie moją audycję. Jeżeli chcesz dołączyć, zachęcam do budowania nowej jakości mediów razem ze mną. A teraz zapraszam na podcast.
Yesaba Fakamadina Famori Moratungala
O afrykańskim życiu opowiada Anna, Afrykanka, Anna Olej-Kobus. Zapraszam serdecznie.
Mbetungalula.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. W kolejnym odcinku rozmawiamy z Anką Afrykanką, afrykanka kropka p l o tym, co się dzieje w Afryce, nieco z innego punktu widzenia niż ten dotyczący stosunków międzynarodowych świata, polityki. Zachęcam do lektury, jeżeli są wśród Państwa osoby, które no jednak wolą czytać, a jednak jeżeli jesteście tutaj, to dzisiaj posłuchacie kolejnej opowieści, dzisiaj o ludach rdzennych, czyli w sumie jak powiedzieć, nic nie powiedzieć. Aniu, dzień dobry.
Dzień dobry, a tak nawet zawężymy to trochę, bo pomyślałam sobie, że może byśmy dzisiaj porozmawiali o religii, tak? Czyli czymś, co potrafi niesamowicie łączyć ludzi, ale też potrafi ich niesamowicie dzielić. Porozmawiać trochę o tych re-, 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 religiach rdzennej ludności, czyli religiach wyznawanych przez Afrykanki, Afrykanów, ludzi, którzy mieszkają na kontynencie. Przypomnijmy, drugi co do wielkości kontynent świata, zamieszkały przez jeden przecinek cztery miliardy ludzi, więc całkiem sporo. Bardzo różnych, więc wrzucanie wszystkiego do jednego worka pod tytułem w Afryce jest tak albo w Afryce jest inaczej, jest potężnym nadużyciem.
No właśnie. No, możemy tutaj bardzo szeroko patrzeć na ten problem. Tak jak wspomniałaś, kontynent, nie mamy chyba świadomości z tego, jak wielki jest kontynent, o jak wielkiej różnorodności. Zastanawiałem się, czy można mówić o jakimś wspólnym dziedzictwie, o jakiejś wspólnej tradycji kulturowej. Chyba nie. Wiadomo jest jednak, że każdy ten region geograficzny ma swoją historię, ma swoją odmienność językową, społeczną.
No, językową to my tam mamy ponad tysiąc języków i to tak delikatnie szacując.
<laughs>
W książce Afryka nie jest krajem autor pisze, że gdyby każdy naród miał dostać swój kraj, to potrzeba by było wykroić ze trzy tysiące krajów, a przypomnę, w Afryce jest ich pięćdziesiąt cztery lub pięćdziesiąt sześć, zależy czy uznajemy Saharę Zachodnią i Somaliland za kraje osobne, one są powszechnie jednak niestety nieuznawane.
E, I teraz, no tak, no właśnie, czy jest coś jednego, co łączy? Ja przez chwilę chciałam powiedzieć kult przodków, ale to też byłoby prawdą tylko dla części Afryki subsaharyjskiej, aczkolwiek jest to niesamowicie ciekawe zagadnienie, które mnie fascynuje. W ogóle, żeby nakreślić wam jakąś taką ogólną mapę religii afrykańskiej, to jeżeli sobie wygooglacie mapy religii Afryki, to najczęściej pojawia się taki najbardziej prosty podział, czyli chrześcijanie i islam. Chrześcijanie to jest około sześćdziesiąt trzy procent i to będzie ta Afryka subsaharyjska, czyli to, co jest poniżej Sahary, a islam to będzie około trzydzieści procent, czyli to jest teren Sahary i na północ od niej oraz wschodnie i zachodnie wybrzeże Afryki. Pamiętajmy, że swego czasu Oman miał stolicę na Zanzibarze i stąd tam była stolica sułtanatu Omanu, a kultura Swahili, która ciągnie się właściwie od Omanu aż do Zanzibaru, Tanzanii współczesnej, no to są właśnie tereny, na którym ten islam był i jest do tej pory główną i wiodącą religią. I teraz chrześcijanie to jest niesamowicie różnorodna mozaika, dlatego że my tutaj mamy protestantyzm, katolicyzm, anabaptystów, zielonoświątkowców, odnów w Duchu Świętym, gdzie każda osoba, do której przemówi jakiś duch chrześcijański, może założyć własny kościół i takie sytuacje miały miejsce, mają miejsce współcześnie. No dość powiedzieć, że Alice Auma w Ugandzie, którą nawiedził duch Lakweny, założyła Holy Spirit Movement, czyli można powiedzieć ruch Ducha Świętego, który miał walczyć z ówczesnym prezydentem Yowerim Musevenim, a jej kuzynem był Joseph Kony, twórca Armii Bożego Oporu, o którym osobny odcinek a, robiłeś, zdaje się, jeśli dobrze pamiętam.
Hmm, tak.
No właśnie i tak naprawdę, kiedy jedzie się przez e, różnorodne afrykańskie kraje, może być tak, że w mieście staniemy w korku i zobaczymy człowieka z jakimiś głośnikami, megafonem, który z niesamowitym zaangażowaniem będzie coś głosić. Prawdopodobnie niewiele osób będzie go słuchać, ale jeżeli będzie miał odpowiednią charyzmę, może uda mu się zgromadzić słuchaczy, no, których będzie nawracał i gromił za grzechy, które popełniają, e, mówiąc tak, że tu Bóg właśnie od nich oczekuje jakichś konkretnych działań. I ktoś mnie kiedyś zapytał na jednym z wyjazdów, e, czy ludzie, których tutaj widzimy, to są prawdziwi chrześcijanie. I ja się zastanowiłam, co moglibyśmy określić prawdziwym chrześcijaństwem, bo nawet jeżeli mamy tak właśnie, że, że te sześćdziesiąt trzy procent jakoś tam jest zapisane jako chrześcijanie, to w gruncie rzeczy bardzo często jest tak, że ta religia chrześcijańska czy też czasem islam, chociaż islam jest, mam wrażenie, dużo bardziej głęboko zakorzeniony w duszach ludzi, to jest taka płytka warstewka na rodzime, rdzenne wierzenia. Czyli to w ogóle nam nie przeszkadza, że na przykład wierzymy w duchy Egun, czyli kult przodków, zaraz o tym powiem więcej, i chodzimy normalnie do kościoła, tak, na przykład protestanckiego.
Mhm.
Bierzemy udział w ceremoniach upamiętniających naszych drogich zmarłych. Wierzymy, że w czasie tych ceremonii łączymy się z ich duchami, a jednocześnie tak, potem idziemy na mszę do kościoła katolickiego czy jakiegoś tam innego. I ten kult przodków, kult zmarłych jest niesamowicie ciekawym i dla mnie bardzo fascynującym takim przejawem religijności w tej Afryce subsaharyjskiej. I to myślę, że można by było zrobić z tego taki wspólny mianownik. To się faktycznie pojawia w wielu miejscach. I teraz dochodzimy tutaj do takiego problemu związanego z tym, że my bardzo wiele o innych krajach dowiadywaliśmy się od osób, które to opisywały, tak, czyli dawni odkrywcy, badacze, którzy opisywali to na zasadzie, to jest prymitywne, to jest rdzenne, ale takie dzikie w dużym cudzysłowiu, a my mamy naszą religię taką piękną, wyewoluowaną, bo mamy piękne kościoły, tak, na przykład barokowe, gotyckie, narodne świątynie. A oni tam modlą się pod jakimś baobabem, do jakiegoś kopca gliny. No tak, to nie spełnia naszych europejskich norm prawdziwej wiary. Tu też był potężny cudzysłów. Wynikało to oczywiście z kompletnego niezrozumienia, że tak naprawdę istotą religii jest pewna umowność. Znaczy umawiamy się, że jakiś przedmiot, jakaś rzecz niesie z sobą sakrum i w związku z tym tak dwa patyki oznaczają krzyż i przydajemy temu bardzo wiele znaczenia. Jest to dla nas reprezentacja pewnego sakrum. Afrykanie istotnie często nie budowali wyszukanych budowli, bo nie było po temu ani możliwości, ani potrzeby, a to nie zmienia faktu, że ta religia była bardzo, bardzo głęboka. Tu się przez chwilę zastanowiłam, dlatego że akurat na przykład Lalibela w Etiopii byłaby kompletnym zaprzeczeniem tego, co powiedziałam przed chwilą, czyli mamy tam kościoły monolityczne, wyrzeźbione w litej skale w dwunastym wieku, tak, co my w dwunastym wieku w Polsce mieliśmy? Nie za wiele, rotunda romańska w Cieszynie, a tam mamy ogromne, gigantyczne, trzydzieści metrów kościoły w litej skale. Przepiękne miejsca. Nadmienię jeszcze tylko, że chrześcijaństwo do Etiopii dotarło w czwartym wieku, więc mówimy o religii, która jest tam bardzo mocno zakorzeniona. To też niesamowicie ciekawy kraj. No tak, ale to będzie coś zupełnie innego. Wróćmy na razie do naszych przodków. To, co mnie uwodzi w tej koncepcji, to wiara, że Zmarli, którzy odeszli, zostają duchem z nami. W niektórych miejscach wierzymy, że mogą się też odrodzić w kolejnym dziecku, a nie jest to tak jak reinkarnacja. Po prostu ten duch powraca. Czyli jeżeli ktoś umiera, to u nas jesteśmy bardzo mocno oddzieleni od śmierci. Tak, jeżeli ktoś umiera, to tak naprawdę szybko trzeba ciało wywieźć na jakiś cmentarz poza miastem, daleko. Strefa śmierci jest strefą, która nie powinna się mieszać ze strefą życia. Tam jest inaczej. Na przykład w Afryce Zachodniej są miejsca w Kamerunie, w Togo, w Beninie, gdzie możemy zobaczyć groby, które są w ogóle w wiosce, obok domów. Czyli jeżeli chcemy porozmawiać z naszym drogim zmarłym, to on jest tuż obok. Nasza babcia, dziadek, mama, tata, ciocia. Życie i śmierć niesamowicie się przeplatają. I jest wiara w wielu miejscach, że te duchy mogą wrócić, mogą rozwiązywać nasze problemy, mogą udzielać nam porad. Do tego są całe rozwinięte ceremonie. I teraz, kiedy opisywało się takie ceremonie, to znowu dochodzimy do kwestii języka, to się pisało o tym właśnie jako o szamaństwie, o opętaniu duchami.
Mhm.
Ja osobiście wolę mówić, że są to ceremonie, w czasie których następuje nawiedzenie przez duchy przodków. I na przykład no, takie dwi, dwa typy ceremonii, w których ja uczestniczyłam, to było Egun w Beninie, czyli to są żywe duchy, tancerze, którzy są ubrani w bardzo strojne szaty. Ta szata jest też tak zrobiona, żeby maksymalnie skrywać ludzkie ciało tancerza, po to, żeby bardziej oddać tą duchowość. I do tego mamy jeszcze taką wiarę, że ta szata oddziela strefę życia od strefy śmierci, tak jak całun owija człowieka. Natomiast w czasie tego tańca Egun, czyli te duchy, wirując po głównym placu w wiosce, przekazują jakieś rady życiowe ze strony, ze strony przodków. Co ciekawe, nie można dotknąć takiego ducha, bo przynosi to straszliwego pecha, tak, może, można nawet umrzeć, więc każdy taki duch Egun ma swojego strażnika z takim dużym kijem i ten strażnik pilnuje, żeby ta wirująca szata nie dotknęła po prostu ludzi zgromadzonych w wiosce.
No tak.
I pytanie, czy, czy ci miejscowi naprawdę w to wierzą? Starsze pokolenia absolutnie tak, dzieci absolutnie, zdecydowanie, jak się zbliżał taki wirujący duch, to one uciekały z piskiem, natomiast wśród młodzieńców takich tam nastolatki, dwadzieścia, dwadzieścia kilka lat, to widziałam takie, w zasadzie w to nie wierzymy, wezwijmy ducha na pojedynek, zobaczymy.
Ale boimy się podejść, tak?
E, znaczy właśnie niby się nie boimy, ale już w tym ostatnim momencie jednak <laughs> było jakieś tam odskakiwanie z piskiem.
<laughs>
A drugą taką ceremonią to jest Gule Wamkulu, e, to jest wśród ludu Czeła, Mozambik, Mozambik, Malawi i Zambia. No, jak wiemy, granice często rozdzieliły rdzenne ludy na, na różne kraje, więc często jest tak, że te religie też są trochę tak transgranicznie funkcjonujące.
Gule Wamkulu dosłownie oznacza wielki taniec. Kiedy misjonarze przybyli na te tereny, to złapali się za głowę i uznali to w ogóle za wcielenie szatana, dlatego że tam bardzo ważne są maski. Mówi się, że tych postaci Gule Wamkulu, postaci tych głów tancerzy jest około dziesięć tysięcy nawet, więc nikt nie zna ich wszystkich. Nawet ojciec Claude Boucher, który zrobił największą europejską monografię poświęconą Gule Wamkulu. Natomiast te maski faktycznie one mogą być przerażające. One mogą być z naszego europejskiego punktu widzenia, naszej estetyki straszne, z jakimiś wielkimi oczami albo w ogóle bez oczu, z przerysowanym jakimś drapieżnym uśmiechem, zębami. A to wynika z tego, że one bardzo często zawsze mają jakieś przesłanie, one coś symbolizują. Jeżeli symbolizują kogoś, kto niesie ze sobą złe cechy, nie wiem, chciwość, samolubność, wykorzystywanie innych, no to to nie może być piękna, urocza maska, za którą będziemy chcieli podążać. Więc na początku to było zwalczane, a potem odkryto, że jednak, jednak to, to tak naprawdę niesie pozytywne treści. I celem tych wszystkich tańców, ceremonii jest rozwiązywanie problemów, przekazywanie wielowiekowej mądrości. To też jest takie charakterystyczne dla wielu miejsc Afryki, że tam ceni się starość, bo jeżeli jesteś starym człowiekiem, to znaczy, że masz ogromną wiedzę, to znaczy, że przeżyłeś wiele sytuacji i odwołanie się do twojej wiedzy, żeby pomóc naszej społeczności w przetrwaniu, w rozwiązaniu problemu. Oczywiście zmiany cywilizacyjne tam, tak jak tutaj, wyrzucają często starsze osoby na margines, zwłaszcza poza społecznościami stricte takimi tradycyjnymi, ale nadal ten szacunek dla, dla starszych osób, dla wieku w tej Afryce panuje. No ja mogę o takich różnych ceremoniach długo opowiadać, natomiast jeszcze chciałam powiedzieć o czymś takim, co też wynika z niezrozumienia. Pewnie wszyscy pamiętają książkę Sienkiewicza W pustyni i w puszczy. Kali opowiada tam o tym, że Kali ukraść krowy to, to dobrze, a jak Kalemu ukraść krowy to źle. I nam, dla nas to był taki przykład takiej dwulicowości, niezrozumienia pewnego. No generalnie to myśmy czegoś nie zrozumieli. Mianowicie postać Kalego, mam wrażenie, że przynajmniej częściowo wzorowana była na Masajach, którzy w swojej religii wierzą, że Bóg Enkai podarował Masajom wszystkie krowy świata. W związku z czym tak naprawdę, jeżeli ktoś inny posiada krowy niż Masajowie, to tak naprawdę ma to niezgodnie z wolą Boga. W praktyce oznacza to, że faktycznie jeżeli Masajowie ukradną krowy, to tak naprawdę zabiorą swoją własność. Więc jeżeli ktoś ukradnie krowę Masajom, to zabierze coś, co było im przyznane przez Boga. I przyznacie, że jeżeli spojrzymy na to z tej perspektywy, to będzie to już zupełnie inna historia.
Wspomniałaś o starszych.
Jak wspomnij jeszcze o najmłodszych, dzieciństwo i dorastanie w takich grupach, jak, jak wygląda to spojrzenie na najmłodsze lata?
O, to jest temat rzeka, bycie dzieckiem w Afryce. Może kiedyś o tym zrobimy też jakiś odcinek, ale generalnie to, co to, co mi się również podoba, to to, że e, zwykle, zwłaszcza w tradycyjnych społecznościach, każdy ma swoje miejsce. A to oznacza, że ten sam system zakazów i nakazów, norm społecznych, wiary obowiązuje wszystkich. Innymi słowy, my w Europie wychowujemy każde dzieci trochę po swojemu, tak? Jedna rodzina będzie bardziej rygorystyczna, druga mniej, jedna będzie nakazywała, żeby się dzielić, druga, żeby raczej zabierać dla siebie. W Afryce bardzo rozpowszechniona jest filozofia Ubuntu. Ubuntu można by przetłumaczyć jako jestem, bo jesteś, jesteś, bo jesteśmy. Czyli jest to więź, która łączy wszystkich ludzi. Oznacza to, że każdy jest częścią społeczności i nikt nie przetrwa samotnie. I te dzieci od samego początku są włączane do społeczności. Dla mnie to było trochę takie zaskakujące. Pamiętam, jak w Etiopii leżałam w takiej chacie, była już chyba ósma godzina wieczorem, czyli strasznie późno, bo po zachodzie słońca, wszyscy kładziemy się spać. Dorośli rozmawiają i dzieci rozmawiają z nimi. I ja wtedy jeszcze tak z dawnych czasów, mając w pamięci, wiemy, że dzieci to powinny szybko iść spać i nie przeszkadzać dorosłym. Dopiero potem zrozumiałam, że one były częścią tej społeczności, miały prawo powiedzieć to, co myślą, ale też nie miały prawa sprzeciwiać się dorosłym. One od najmłodszych lat mają jakieś swoje, swoje zobowiązania, swoje prace, które muszą wykonywać, swoje obowiązki i na początku, nie wiem, zajmują się kurami, kozami, potem starsze dostają większe zwierzęta pod opiekę, potem dziewczynki muszą pomagać przy noszeniu wody, przy praniu, przy opiece nad młodszym rodzeństwem. Nie jest niczym dziwnym, że widzi się kilkuletnie dziecko, które ma brata czy siostrę po prostu przywieszonego na plecach. I one też od samego początku są wdrażane do tych wszystkich właśnie ceremonii, rytuałów, bo dodajmy jeszcze, że w Afryce w wielu miejscach to nie jest tak, że czas modlitwy to jest określona pora, tak jak u nas zawsze niedziela, konkretna pora jest msza. Jest moment, że trzeba się pomodlić, trzeba zrobić ceremonię i się ją robi. Na przykład wśród ludu San, tam są praktykowane tańce transowe. Czyli jeżeli mamy jakiś problem, nie wiem, ktoś zachorował i potrzebujemy uzyskać porady ze strony przodków, robimy ceremonię, rozpalamy ognisko, wrzucamy do niego specjalną korę, trochę liści, jakiś traw, ziół, nasion i kobiety stoją wokół, klaszczą i śpiewają. Mężczyźni wchodzą w trans, łączą się z duchami przodków, uzyskują informacje, w jaki sposób dany problem rozwiązać. Te dzieci od najmłodszych lat przyczepione na plecach mamy albo klaszcząc, stojąc wokół tego kręgu ogniska, Przyjmują całą, całą tą, tą religię, tą otoczkę. I myślę, że taką najmniej rozumianą w Europie religią, taką, która ma najgorszą chyba opinię, to jest voodoo.
Mhm.
Które nam kojarzy się oczywiście z horrorami klasy C produkowanymi masowo przez Hollywood i z jakimiś zombie i z tymi strasznymi laleczkami, w które wbija się gwoździe. I w Beninie, gdzie voodoo, voodoo tam nazywane jest religią oficjalną, tak naprawdę tam dopiero zrozumiałam sens tej religii i w jaki sposób ona została wypaczona w naszym zachodnim postrzeganiu. Otóż vodun oznacza ducha albo voodoo, bądź wolny i miej dobre życie. Tak można by to tłumaczyć, w i du. Jest tam najwyższy stwórca oraz loa, różnorodne duchy, z którymi również łączy się poprzez transę. I tak, owszem, ceremonie ofiarne wymagają czasem zabicia kury bądź koguta, zależy o co duchy w tym momencie poproszą w transie. I tak zdaję sobie sprawę, że dla Europejczyków nienawykłych do oglądania śmierci jest to przerażające. Bo to mamy coś, co chodzi, gdacze, jest ciepłe i żyje, a za chwilę ma oderwaną głowę i ta krew jest polewana na fetysza, czyli rodzaj kapliczki. Tylko przełóżmy to na przykład na to, że gdyby ktoś zupełnie nieprzygotowany wszedł do naszego kościoła i usłyszał słowa, że oto jest ciało moje, tak, bierzcie i jedzcie je wszyscy, to w zasadzie mógłby pomyśleć, że jesteśmy kanibalami, jeszcze pijemy krew, tak, naszego Boga. Więc to wynikało z potężnego niezrozumienia oraz z tego, że ta religia trafiła razem z niewolnikami do Ameryki Południowej, do Brazylii, na Karaiby. I oczywiście jeśli było coś, czego mogli się bać nadzorcy, plantatorzy, właściciele niewolników, to przecież nikt im nie mówił, że te laleczki, które my mamy przy sobie, to reprezentują naszych drogich zmarłych i są symbolem pamięci. Tylko jeżeli oni mogli się tego bać, że tu będzie zaklęta zaraz wasza dusza i zrobimy wam krzywdę, no to oczywiście należało ich utrzymać w takim przekonaniu. Akurat w voodoo jest też na przykład taka ceremonia ognia, która może wyglądać bardzo przerażająco, bo miałam też możliwość obserwowania jej i to wygląda tak, że jest, jest właściwie noc, jakieś światło się pali, są muzycy, którzy grają transową muzykę, trochę przypominającą muzykę gnał z Maroka, która też przybyła tam z niewolnikami, w związku z czym to wszystko się nam będzie tutaj łączyć. Mamy ognisko, które jest rozpalone i mamy kapłanów ognia, którzy w pewnym momencie wyjmują te żagwie z ognia, dotykają swojego ciała, dotykają głowy, jeśli mają włosy, to te włosy się nie palą, więc możemy pomyśleć, że coś tam szachrują z tym ogniem, no ale potem dotyk- zbliżają to do naszej skóry i my czujemy, że to jest naprawdę bardzo gorące, a oni biorą taką żagiew I zaczynają żuć po prostu. W pewnym momencie otwierają usta i my widzimy tak te iskierki, ogień, który mają w ustach i połykają to. I to jest ceremonia, którą praktykowano, kiedy atakowali daną osadę przeciwnicy. Wychodził taki kapłan ognia i pokazywał, zobaczcie, nie boi się nawet ogień. Jestem tak potężnym kapłanem, że to ogień mi służy. Jak, są, jak wy myślicie w ogóle, że możecie mnie zaatakować? I bardzo często element wojny psychologicznej, przeciwnicy od razu uciekali. I kiedy się to obserwuje, ja sobie wyobrażam, że coś takiego mogło mieć miejsce. Oczywiście miało miejsce na różnych tak plantacjach. Ci niewolnicy przecież zabrali ze sobą te wszystkie swoje religie i wierzenia. Jeżeli przypadkiem ktoś trafił na coś takiego, no to opowiadał o tym straszne rzeczy, że to duchy, demony, czary, diabły, opętania i inne historie. Natomiast tak naprawdę voodoo jest niesamowicie pozytywną religią, która tak jak wszystkie religie mówi o tym, żeby być dobrym człowiekiem, opiekować się innymi, żyć w zgodzie ze sobą i z bogami, aż akurat w voodoo na przykład są święte pytony.
Mhm.
Myślę, że to też nie przemówiło do, do naszej europejskiej wrażliwości. Mało kto zdaje sobie sprawę, że w tej religii Stwórca, widząc pychę ludzi, powiedział: za karę będziecie modlić się do pytonów, najpodlejszych zwierząt, które nie chodzą i się czołgają. I tak naprawdę modlą się, gdyż jest to ukaranie ludzkiej pychy. Czyż to nie jest piękna opowieść?
Tak, tak. Powiedz mi jeszcze, bo chciałem cię zapytać na zakończenie o medycynę. Jak traktują ją ludy rdzenne? Jak podejście do farmaceutyków?
To znaczy pamiętajmy, że w ogóle ludy rdzenne doskonale potrafiły obyć się bez naszej zachodniej medycyny. Oczywiście były choroby, których nie dawało się wyleczyć i tak nadal jest. Natomiast no, wspomniani już Buszmeni, czyli ludy San, znają zastosowanie ponad dwustu różnych roślin. Mało tego, to tam przyjeżdżają koncerny farmaceutyczne, sprawdzają, jakie rośliny do czego można wykorzystywać i na tej bazie produkują nowoczesne leki, które są potem sprzedawane w farmacji. Medycyna zachodnia niestety często kosztuje i na to ludzi nie stać, bo nawet jeżeli szpital jest bezpłatnie, to może się okazać, że szpital nie ma leków, trzeba kupić te leki, nie ma jedzenia, trzeba przynieść choremu to jedzenie. W różnych miejscach jest różne to zaufanie, ale oczywiście ja kilkakrotnie miałam okazję korzystać z, z opieki medycznej na miejscu i absolutnie nie było żadnych problemów. Nie korzystałam z tradycyjnej medycyny, ale to dlatego, że po prostu nie miałam potem okazji, a czy jestem głęboko przekonana, że właśnie, nie wiem, wśród Masajów, Samburu, czy, czy Himba, czy, czy San, czy, czy, czy ludu Tswana na przykład z Botswany, gdybym zachorowała i byłoby to coś typu, nie wiem, nawet malaria, to odpowie- zestaw odpowiednich ziół czy leków powstałych na bazie miejscowej przyrody mógłby się okazać całkowicie skuteczny. A jeszcze na koniec chciałam wam powiedzieć o jednej rzeczy. Kiedy będziecie oglądać zdjęcia rdzennych ludów z Afryki, możecie czasem zobaczyć, że oni noszą na przykład różańce zawieszone, tak jak my nosimy naszyjniki, albo kobiety mają kolczyk z krzyżyka wbity do nosa albo, albo do ucha. W pewnym momencie jeden z kapłanów wytłumaczył mi, że tak naprawdę to jest talizman. Talizman, czyli juju albo grigri, tak w Afryce Zachodniej się mówi, czyli coś, co nosimy na szczęście, rodzaj amuletu. W gruncie rzeczy my też je nosimy, te wszystkie krzyżyki, medaliki spełniają taką samą funkcję. I on mówi, bo my tak widzieliśmy, że wy, biali ludzie, otaczaliście te krzyżyki szczególną czcią, więc to znaczy, że tam jest schowana jakaś szczególna moc. I ktoś może być animistą, wyznawcą Boga Enkai, dowolnej rdzennej religii, ale skoro można mieć taki amulet dodatkowy, to czemu nie? Im więcej ochrony, tym większa szansa, że dożyjemy późnej starości, przekazując mądrość przodków.
Drodzy Państwo, zachęcam do czytania afrykanka kropka p l, tam więcej inspiracji, artykułów z pogranicza kultury, tego, czego należy się dowiedzieć w kontekście wypraw do Afryki, pokazy, wyjazdy. Aniu, bardzo dziękuję za dzisiaj.
Również dziękuję i zachęcam. Szukajcie informacji, miejcie otwartą głowę i uwalniajcie się od stereotypów w głowach. Nie mamy pojęcia nawet, ile różnych mentalnych klisz czasem ogranicza nasze postrzeganie świata. Dziękuję.
Dzięki.
Yesaba Fakamadina Famori Moratungala
O afrykańskim życiu opowiada Anna, Afrykanka, Anna Olej-Kobus. Zapraszam serdecznie.
Mbetungalula. Freedom.